Witam serdecznie moich odbiorców. Z tej strony Maciej. Tematem dzisiejszego podcastu są dzieci D D A, czyli o dorastaniu w cieniu trudnej przeszłości. Dorosłe dzieci alkoholików to temat trudny, emocjonalny, ale niezwykle istotny. Osobiście jestem w to zaangażowany, więc może mi się lekko plątać język albo może mi się zawieszać głos. Wróćmy do meritum. D D A to osoby, które dorastały w domach z problemem alkoholowym i musiały mierzyć się z traumą oraz skutkami takiego dzieciństwa. Choć często stają się silnymi dorosłymi, ich przeszłość zostawia ślady, które trudno całkowicie wymazać. Zapraszam do wysłuchania tej refleksji opartej na wiedzy naukowej, rozmowach z osobami dotkniętymi tym problemem oraz osobistych przemyśleniach. Kim są dorosłe dzieci alkoholików? D D A to osoby, które w dzieciństwie doświadczały życia w rodzinie, gdzie dominował problem alkoholowy. Wiemy, że dom alkoholika rzadko jest miejscem spokojnym. Często jest to przestrzeń pełna chaosu, krzyków, braku przewidywalności i emocjonalnego dystansu. Takie środowisko odbija się na psychice dziecka i wpływa na jego dorosłe życie. Badania wykazują, że osoby z rodzin alkoholowych często rozwijają specyficzne wzorce zachowań i cech osobowości. Psycholog Janet Woititz, autorka klasycznej książki Dorosłe dzieci alkoholików, zidentyfikowała kilka wspólnych cech D D A. Mówimy tutaj o niskim poczuciu własnej wartości, trudnościach w nawiązywaniu bliskich relacji, tendencjach do perfekcjonizmu oraz o lęku przed porażką. Co się dzieje z dziećmi w rodzinach alkoholowych? Dzieci z takich rodzin często przyjmują określone role, by radzić sobie z trudną sytuacją.
Te role mogą być różne. Pierwsza rola to bohater rodziny. Mówimy tutaj o dziecku, które bierze na siebie odpowiedzialność za wszystkich. Zwykle staje się dorosłym zbyt szybko, bo czuje się zobowiązane do ratowania rodziny. Kolejna rola to kozioł ofiarny. Mówimy tu o dziecku, na które spada większość frustracji rodziców. Często buntuje się takie dziecko, popada w kłopoty i jest oczywiście obwiniane za problemy rodziny. Trzecia rola, dziecko niewidzialne. Dziecko ucieka w świat marzeń, fantazjuje, izoluje się, by uniknąć konfliktów i negatywnych emocji. Kolejna rola to rola maskotki. Mówimy tutaj o dziecku, które próbuje rozładować napięcie w rodzinie poprzez humor i zabawę, ukrywając jednocześnie swoje prawdziwe uczucia. Każda z tych ról jest sposobem przystosowania się do trudnej rzeczywistości, ale niesie też konsekwencje w dorosłym życiu. Jakie są skutki dzieciństwa w rodzinie alkoholowej? Dzieciństwo w cieniu alkoholizmu pozostawia trwałe ślady, które mogą manifestować się w dorosłości w różny sposób. Po pierwsze, są to problemy emocjonalne. Osoby D D A często odczuwają lęk, poczucie winy i wstyd. Ich emocje bywają nieuregulowane, co utrudnia budowanie zdrowych relacji. No i po drugie, właśnie te trudności w relacjach. W dorosłości osoby D D A często zmagają się z problemami w budowaniu bliskości. Lęk przed odrzuceniem lub zranieniem sprawia, że mogą być zbyt ostrożne albo odwrotnie, nadmiernie zaangażowane. Perfekcjonizm i nadmierna samokrytyka to kolejny punkt. Wielu D D A dąży do doskonałości, próbując w ten sposób zdobyć akceptację innych i zagłuszyć wewnętrzne poczucie niedoskonałości. Po czwarte, uzależnienia. O, tu akurat znam to z własnych doświadczeń. Oczywiście nie jest to reguła. Dzieci alkoholików są bardziej narażone na rozwój uzależnień, próbując w ten sposób radzić sobie z bólem i stresem. I piąte, trudności w zaufaniu. W domu alkoholowym zaufanie bywa rzadkością. Dzieci uczą się polegać tylko na sobie, co w dorosłości utrudnia budowanie zdrowych relacji. Jak można pomóc dorosłym dzieciom alkoholików? Rozwiązaniem nie jest ucieczka od przeszłości, ale jej zrozumienie i zaakceptowanie. Droga do zdrowienia może być długa, ale jest możliwa.
To, co teraz powiem, jest ważne, ponieważ samemu trudno jest zmierzyć się z tym problemem. Terapia indywidualna lub grupowa. Specjalistyczna terapia dla D D A pomaga zrozumieć mechanizmy wyniesione z dzieciństwa i pracować nad ich zmianą. W Polsce działa wiele grup wsparcia dla D D A, które oferują bezpieczną przestrzeń do dzielenia się doświadczeniami. Budowanie zdrowych relacji, praca nad otwieraniem się na bliskich i rozwijaniem zaufania jest kluczowa dla osób D D A. Edukacja, czyli zrozumienie, że trudności w dorosłym życiu mogą wynikać z traum z dzieciństwa, pomaga spojrzeć na siebie z większą łagodnością. Ostatni punkt to rozwijanie nowych nawyków. Praca nad równowagą emocjonalną, nauka wyrażania uczuć i rozwijanie zdrowych mechanizmów radzenia sobie ze stresem to kroki, które mogą przynieść ulgę. Tak, e, świadomość to pierwszy krok. Dla wielu osób D D A samo uświadomienie sobie, że ich trudności mają swoje korzenie w przeszłości, jest przełomowym momentem. To pozwala im zrozumieć, że nie są wadliwi ani inni, ale noszą w sobie rany, które można wyleczyć. Jeśli znasz kogoś, kto może być D D A, warto okazać mu wsparcie. Nie oceniaj, nie umniejszaj jego doświadczeń, ale słuchaj i bądź obecny. Tak się zdarzyło ostatnio, że w kawiarni, w klubie muzycznym, przy stoliku usiadłem z koleżanką, z którą rozmawiam bardzo często, ale po raz pierwszy rozmawialiśmy jako D D A. Ja nie wiedziałem, że ona taka jest, że ma problem z ojcem. Ona nie wiedziała, że ja też jestem D D A. I nagle okazało się, że ona mówiła o swoich bliskich, którzy byli uzależnieni i ja miałem wrażenie, że ja słyszę o moich bliskich uzależnionych. I odwrotnie, kiedy ja mówiłem o swoich problemach, ona słuchała, patrząc na mnie, jakby słuchała o swoich. Myślę, że właśnie ta świadomość tej przeszłości jest bardzo ważna I warto jest słuchać D D A, ponieważ sama możliwość wypowiedzenia się i wyrzucenia z siebie problemów jest bardzo istotna. Jakby podsumować to, co mówiłem. D D A to nie jest wyrok. To wyzwanie, które można przezwyciężyć. Klucz do zdrowego, szczęśliwego życia leży w zrozumieniu swojej przeszłości, zaakceptowaniu jej i pracy nad sobą. Warto pamiętać, że każda trudna historia może stać się fundamentem siły, jeśli tylko damy sobie szansę na zmianę. Cóż, to nie było łatwe do powiedzenia, przyznaję. Także dziękuję Wam za poświęcenie czasu na wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Jeśli temat D D A jest Wam bliski lub znacie kogoś, kto mógłby skorzystać z tych informacji, podzielcie się tym podcastem. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Maciej.